Cześć wszystkim, z tej strony Gosia. I dzisiaj haul. Słuchajcie, tak się zarzekała, tak mówiła, że już nic nie kupuję, oszczędzam, nie wydaję i proszę bardzo. Dzisiaj haul, bo nakupiła, słuchajcie, nakupiła, to mówię, podzielę się. I zacznę od czegoś, co jest już ze mną od jakiegoś czasu i być może pokazywałam, a jak nie, to drugi raz zobaczycie, bo jest warte zobaczenia. Słuchajcie, bo jest to bluza. Bluza z kapturem, taka kangurka, co ma z przodu, wiecie, te kangurki, taką kieszeń. Gdzie ta kieszeń? Tutaj. Normalna i ma z przodu napis The Thing, bo jest to z filmu Coś Johna Carpentera. Boże, wali, wali światło. I niby zwykła bluza, wszystko fajnie, pięknie, taka nic nadzwyczajnego, dopóki nie odwróci się jej na plecy. I słuchajcie, na plecach są różne sceny z filmów. Tutaj mamy właśnie mutujących kosmitów, którzy mutują. Także, o, i jeszcze jest Kurt Russell, jak zamarza. Ostatnie sceny filmu zamarza. Więc takie dopiero z tyłu widać tą wspaniałość bluzową. Także niby zwykła, a z twistem. To mówię, jak pokazywałam, to warto drugi raz zobaczyć, bo miodzio, miodzio. I druga rzecz, która być może została Wam pokazana, aczkolwiek nie sądzę. Dzbanek. Słuchajcie, dzbanek z Charity Shop. O, na białym tle lepiej. Z Charity Shopu. Taki w kolorze miodowym. Fajne ma takie żłobienia szklane. I wzięłam nie tylko dlatego, bo wygląda trochę inaczej, ale też dlatego, bo mam z tego samego szkła, w tym samym kolorze, cały zestaw talerzy deserowych. Widzicie taki kolor? Także mam talerze deserowe i do tego dzbanek mogę teraz robić grille, pikniki, zapraszać gości, których nie mam znajomych, nikogo nie zapraszam. Będzie nieużywane, leżeć, kurzyć się, ale kupiłam. I może przejdźmy od razu do dwóch takich rzeczy nudnych, ale takich basic, wiecie, rzeczy basic typu. To są rzeczy, które są przydatne w każdej szafie, bo można je narzucić i połączyć ze wszystkim. Te rzeczy kupiłam w Primarku, po czym z Primarka poszłam do TK Maxxa i kupiłam inne rzeczy w TK Maxxie. I płacąc za rzeczy z TK Maxxa, zapomniałam o rzeczach z Primarka i zostawiłam je przy kasie. Po czym wyszłam ze sklepu i zorientowałam się, że brakuje mi jednej reklamówki. Więc w panice i w biegu poszłam z powrotem do TK Maxxa i też również w panice nie wiedziałam, przy której kasie płaciłam, więc pobiegłam szybko do jednej kasy. Tam nic nie było moich toreb, więc chciałam iść do drugiej kasy i słuchajcie, ktoś do mnie mówi: cześć Gosia, a ja tak, Widzowie, taka sympatyczna para, ale to było śmieszne, bo wiecie, torba gdzieś zostawiona, a tu mi ludzie mówią miłe słowa i ja tak wiecie, chcę coś powiedzieć, ale mnie ciągnie w drugą stronę, tak o cześć, dziękuję, dziękuję i tak się odwracam i mówię, no przepraszam bardzo, ale zostawiłam torbę z zakupami i musiałam pobiec, ale pozdrawiam miłą parę i przepraszam, że tak musiałam uciekać, ale wiecie, rzeczy z Primarka mogły zostać ukradzione, ale nie zostały. Pani przy kasie w ogóle zauważyła torbę, szybko ją skitrasiła pod ladę, a te rzeczy były nawet jakby ktoś zabrał, to wiecie, taniocha, Primark 8 funtów za sztukę, bo są to bluzy. Bluzy z kapturem, proszę bardzo, nic nie zobaczycie. O, i druga. Tak wam pokażę. Nie, czarnej aż tak nie widać, bo czarna. Na żółtej będzie lepiej widać. O, jeszcze metka. Ale urwałam. Słuchajcie, zwykłe bluzy z kapturem, trochę oversize, bo kupiłam w dziale męskim i wzięłam M-ki. Ja najczęściej męskie ubrania kupuję S-ki, ale jakoś spodobał mi się fakt oversize'u. Takie, no normalne, żółty, taki radosny, wiosenno-letni, kurczaczek i czarna też zwykła, normalna. Ross mówi właśnie, że za duże, ale mierzyłam eskę, powiem wam, coś mi ta eska nie pasowała. Niby nie była za mała, dobra, ale wolę, jednak dobrze się czuję, fajne, spoko. Mówię, basic, basic do wszystkiego, a szczególnie jak ja dużo koszulek noszę, żeby narzucić zamiast kurtki jeansowej, taka opcja, tu będę dawać, taka opcja na zmianę. To słuchajcie, pokażę wam, co w tym TK Maxxie kupiłam. I jedną z rzeczy, które kupiłam, to jest płyn do mycia twarzy, taki, który niby przetwarza się w piankę. Nie jest napisane tutaj, o jakim on jest, o jakich właściwościach, ale wzięłam taki, który ma tu narysowaną bawełenkę. Było kilka rodzajów, miały tu takie zboża narysowane i inne rzeczy, ale bawełna mi się kojarzy z takim miłym czymś do twarzy. To mówię, wezmę ten z bawełenką. O. Nawet nie patrzcie, nie było zablokowane. Każdy mógł w tym TK Maxxie wypróbować. Pachnie ładnie. Tak, powiem wam, że nie wiem czemu, tak jak mówię, mój węch jest słaby i przekłamuje, ale cytrynką mi to zajeżdża, jakby cytrynowe było. A nie mogę zobaczyć, bo akurat cenę nakleili na składzie, ale kosztowało to 3 funty, 2,99. Także Ładnie pachnie. Teraz muszę iść się wymyć. Poczekajcie. Kolejna rzecz z TK Maxxa to jest bluzka sportowa. Patrzcie, taka. W dziurki, w dziurki. Kupiłam w dziurki bez ramionczek, bez ramionczek, bez rękawków, a to dlatego, że cały czas, słuchajcie, chodzę na spinning. Tak mi się ten spinning podoba, że w każdą sobotę chodzę i słuchajcie, pocę się jak co? Jak kto się poci? Jak mysz? Nie, mysz? Pocę się jak mysz. Chyba to nie jest dobre, pocę się jak... Nie wiem, no jak osoba po spinningu. W każdym razie tam dziewczyny normalnie najczęściej pedałują tylko w stanikach sportowych. No ja jeszcze nie mam takiej odwagi, żeby tylko w staniku sportowym pedałować, ale myślę, że to będzie fajne, przewiewne, także za 10 funtów z TK Maxxa. Bardzo fajny, dobry zakup chyba. Zobaczymy zresztą, jak się sprawdzi. I teraz coś, z czego jestem bardzo zadowolona, a mianowicie nowe portki. Słuchajcie, kupiłam też w TK Maxxie spodnie, dżinsy takie z firmy 7 for All Mankind. Ja miałam kiedyś z tej firmy spodnie takie czarne, to były takie jegginsy. I powiem wam, że tak długo ja nosiłam, aż się rozwaliły. I naprawdę były wygodne, dobre jakościowo i długo ich kształt się utrzymywał. Te są normalne dżinsy ze stretchem, ale patrzcie, czy tu widać. O! Na dole one się lekko poszerzają, są ucięte, tu z tyłu jeszcze mają takie jakby, nie wiem jak to nazwać, obramówkę. I słuchajcie, to są poszerzane spodnie crop, czyli one są lekko poszerzane, ale są ucięte. Także coś dla mnie, bo ja lubię krótkie spodnie i lubię też dzwony, dwa w jednym, więc widać, jak noszę but za kostkę, widać skarpetkę, wszystko widać, a dają taki fajny efekt, bardzo dobre. Mają tego stretcha, więc boję się, że mogą mi się to rozciągnąć trochę. To jest rozmiar 26 w pasie, ale nie było 25, nie miałam porównania. Kolor fajny, popielaty, nie mam żadnych takiego, w takim kolorze. No powiem wam, bardzo dobre. Jeszcze muszę zajść na ich stronę 7 for all mankind. Wiem, że one normalnie są dosyć drogie z tej firmy, ale może jakieś promocje mają. O, tu patrzcie, no nie zauważyłam, takie wyszarpane. Dałam za nie 19,90, czyli prawie 20 funtów, ale myślę, że jeżeli posłużą tyle, co tamte moje jegginsy, to są naprawdę warte ceny. Zostało nam już bardzo niewiele rzeczy, ale jeszcze jest jedna rzecz z TK Maxxa i to też się bardzo cieszę i do moich nowych spodni pasuje, a mianowicie, słuchajcie, Kupiłam sobie w TK Maxxie konwersy. I słuchajcie, ja zawsze mówię, że odmawiam kupowania oryginalnych konwersów, bo są za drogie. To jest 50, nie, chyba 60 funtów za parę. Ale w TK Maxxie o wiele tańsze, 25 funtów, 24,99. I to, co mi się bardzo podoba, to niby takie zwykłe czarne, ale właśnie ten tutaj materiał. To jest materiał taki z lekką gumką, rozciągliwy i wygląda z daleka tak, jakbym miała low tops, krótkie trampki ze skarpetką. Więc tutaj muszę nosić krótką skarpetkę, żeby nie było jej widać. I tylko ta góra tworzy takie smaczek, dodaje, niczego nie dodaje, jest po prostu inna, fajna i bardzo mi się podoba. Dzisiaj w nich chodziłam pierwszy raz i powiem wam, no wygodne, no jak to trampki, no nowe trampki. Tu też to logo jest tak fajnie wszyte. W sumie nie mam jedne inne konwersy i chyba tak to logo nie jest wszyte, więc tutaj te szwy widać. Tak mi się spodobały, słuchajcie. Przymierzyłam mój rozmiar, kupiłam w dziale męskim, ale rozmiar 6,5 to jest 39,5 chyba będzie na nasze. Tak, 39,5, bo zauważyłam, że w konwersach muszę mieć tą połówkę. 39, co noszę normalnie, jest trochę mi przyciasne, więc idealny rozmiar. Czasami warto do męskiego działu po buty zajść, ale naprawdę tak mi się spodobały. Nie wiem jak to, bo to tak jak mówię, jest materiał, pewnie od zakładania, jak się wkłada buty, się tutaj będzie szarpać, pewnie to się wybrudzi szybko, ale i tak, no za tą cenę, za połowę ceny, bardzo fajne, warte chyba, zobaczymy. Kolejna rzecz dotyczy moich włosów, jeszcze nie wypróbowałam, ale tak jak widzicie dzisiaj one są bardzo proste, a to dlatego, że byłam u fryzjera i ona suszyła na tą rolkę, wałek, no wiecie, taką szczotką, szczotka okrągła. To suszyła i się wyprostowały ładnie, ale jak widzicie na innych filmach, moje włosy często się wykręcają, szczególnie na końcach i dużo z Was mówi, o Gosia, tobie się włosy kręcą, ty masz kręcone. Ja się z tym faktem nie zgadzam, zawsze mówię najwyżej falowane, ale postanowiłam zaryzykować i słuchajcie, kupiłam sobie szampon i odżywkę do włosów kręconych. Tak jak mówię, jeszcze nie wypróbowałam i nie wiem, czy mi to coś da, ale może to spowoduje, że ten skręt, ta fala, jak ja to nazywam, będzie bardziej widoczna. No chyba nie, na pewno nie wypadną, jak zacznę używać szamponu nieprzeznaczonego do moich włosów, a może coś to da. Ta firma Paul Smith, ja od niego, od tego człowieka miałam z innej serii, takie w turkusowym opakowaniu. On ma zawsze ładne kolory, różowe, zielone, takie i chyba w turkusowym miałam i naprawdę dobre to było dla mojego włosia. Także zobaczymy, jak się sprawdzą te dla loków. Ciekawe, czy na pewno są jakieś friki, co próbowały, wiecie, proste włosy, a próbują szamponów dla kręconych. Ja nigdy jeszcze nie próbowałam, to mówię, czas najwyższy.
Nie ma jakiegoś specjalnego zapachu. Coś tam pachnie, ale niewyraziście, więc nie powiem wam. Kolor ładny, będzie się dobrze prezentować, może zadziała. Zobaczymy na innych filmikach, czy będą bardziej skręcone, czy nie. I ostatnia już rzecz to jest 3 w jednym. Pokażę wam dwie z tych trzech, a to dlatego, że było to kupione w trzypaku i jedną z tych rzeczy mam na sobie. A mianowicie mowa jest o biustonoszu. Słuchajcie, mówiłam i narzekałam w herbatce z Gosią, że moje ulubione staniki z Primarka coś z nimi porobili i teraz mnie kują w pachę. I słuchajcie, no nie mogę sobie dobrać normalnego, dobrego stanika, więc zaryzykowałam jeszcze raz ten model z Primarka kujący w pachę, ale poszłam o rozmiar większy. Słuchajcie, oni zmienili chyba rozmiarówkę i teraz rozmiar większy jest moim rozmiarem, czyli dlatego mnie kuło w pachę, bo było trochę przyciasne. I poszłam z rozmiaru 75E do 75F. Brzmi bardzo dużo i wygląda gigantycznie, no ale nie powiem, że mnie to cieszy. Takie małe C, małe C byłoby miłe, ale nie. Ale jeżeli ktoś chce, to naprawdę na duże biusty jednak mogę polecić. Patrzcie, jakie to duże, ja sobie mogę... Cała twarz mi tu wejdzie. Jak można mieć takie piersi? Ej, serio, cała głowa. Dobra, słuchaj, to są trzy paki. I wybrałam te najbardziej neutralne. Neutralne, ale patrzcie, jakie ładne. Taki kolor szary, taki, nie wiem jak to określić. Bardzo ładny. Drugi w trzypaku był czarny w kropeczki. Bardzo ładny. I trzeci, który mam na sobie, to wam pokażę, taki brzoskwiniowy, więc ja nie mam naturalnych ani białych staników, muszę kolejny trzypak kupić, ale myślę, że ten też nie rzuca się pod białymi ubraniami tak bardzo, to mówię, zobacz, to ładny, ładny taki, taka brzoskwinka. Taki wielki F, F, słuchajcie. No, ale powiem wam jeszcze 70... Co oni tu piszą? Patrzcie. Teraz zauważyłam. Ja teraz się kieruję rozmiarówką wielkobrytyjską, więc na wielkobrytyjską rozmiarówkę to jest 34F. 34 to znaczy, że jest 75 pod biustem, ale niby na nasze polskie zmienili na miseczkę G. Nie wiem, czy to ma sens. Patrzcie, 34F, a pod spodem 75G. G. No się nie dziwię, że to na głowę pasuje, jak to jest G. <laughs> Jak ten Pokemon w tych kulkach, co one takie kulki mają i tam siedzą Pokemony, to ja teraz taki Pokemon jestem. <laughs> To gdzieś było w internecie, jak chłopak do dziewczyny przez internet tam gadali, a on później mówi, przyślij mi swoje zdjęcie w staniku. I właśnie ona mu tak przysłała zdjęcie w staniku. <laughs> No słuchajcie, to tyle. Nie kupiłam nic więcej. Jak widzicie, tych rzeczy niedużo, ale i tak się nazbierało, żeby zrobić dobrej jakości wideo. I będą jeszcze lepsze, bo parę rzeczy, słuchajcie, mam takich, że będę robić wideo. Także niedługo, niedługo. A ja dzisiaj pozdrawiam Was, przesyłam buziaki, całusy, uściski, życzę udanego tygodnia. My zobaczymy się bardzo, bardzo niedługo w kolejnym fascynującym wideo i trzymajcie się ciepło. Pa!